Drogi synu, dziś, dwudziestego szóstego lipca, Archanioł Michał mówi: rozkazuję ci, abyś to otworzył teraz. Bóg mówi, prawnik wysokiego szczebla chce cię jako swojego klienta. Sprawa, o której mowa, otwórz ją szybko. Archanioł Michał mówi, dziś, dwudziestego szóstego lipca, została wprawiona w ruch zmiana o niewyproporcjach. Twoje imię znajduje się w dokumencie, a ktoś o niezwykłej mocy prawnej wybrał właśnie ciebie. To nie jest przypadek. Napisz w komentarzu i ogłoś tę obietnicę z mocą dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy. Boże, spraw, by dziś wydarzyło się niemożliwe. Ukochany synu, renomowany prawnik śledził twoją sprawę i to, co ostatnio odkrył na temat twojej przeszłości i tożsamości, głęboko go zszokowało. To nie jest przypadkowy kontakt. Oni nie wybierają kogokolwiek. Wybierają właśnie ciebie z powodu czegoś, co nosisz w sobie, a czego inni nie są w stanie powielić. Za wypolerowanymi drzwiami biur i konferencyjnymi ustaleniami ten prawnik po cichu odkrył niesprawiedliwość dotyczącą twojego życia. Synu, zanim przejdę dalej z tą boską wiadomością, proszę cię, zostaw polubienie i pozostań z nami przez przynajmniej dwanaście minut. To, co usłyszysz, jest dla ciebie bardzo ważne. Drogi synu, ta osoba milczała przez tygodnie, prowadząc prywatne śledztwa i uzyskując dostęp do poufnych akt. Odkryli informacje, o których nawet ty zapomniałeś, sprawy związane z oszustwami finansowymi, rejestrami gruntów i twoim zignorowanym prawem. Napisz z wiarą w komentarzu jedenaście jedenaście, Bóg jest wszystkim w moim życiu. Synu, sprawa jest tak delikatna, że nawet szept nieodpowiedniego słowa mógłby wywołać panikę wśród wpływowych ludzi. Dziś jest dzień protokołu i moment jest zbyt krytyczny, by go przegapić. Twoje imię zostało już wpisane do sprawy prawnej, a akta są gotowe do złożenia. Jednak bez twojej wiedzy lub zgody ktoś próbował usunąć twój podpis, by ukraść tę szansę. Napisz w komentarzu dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy Boże, spraw, by dziś wydarzyło się niemożliwe.
Ukochany synu, Archanioł Michał mówi, siły próbowały to przed tobą ukryć, ale zasłona teraz się podnosi. Twoje milczenie nie może już dłużej chronić tych, którzy próbowali wykorzystać to, co słusznie należy do ciebie. Kropka. Ten prawnik chce twojej zgody na dalsze działanie, ale nie podejmie kroków bez twojego przyzwolenia. W jakimś archiwum rządowym twoje imię jest powiązane ze spadkiem lub firmą, która nigdy nie została oficjalnie zamknięta. Dokumenty zostały ukryte, usunięte lub zmodyfikowane, ale przez boskie prowadzenie wyszły na światło dzienne. A prawnik uważa, że twoja sprawa może trafić na nagłówki krajowych wiadomości. Ten prawnik brał już udział w podobnej sprawie, która przyniosła sprawiedliwość osobie takiej jak ty. Napisz w komentarzu dwie razy sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. Ufam Bożym planom wobec mnie. Kropka. Drogi synu, tamta osoba otrzymała więcej niż tylko pieniądze. Otrzymała nową tożsamość, status i wpływy. Ty teraz stoisz na progu tej samej góry, w budynku niezbyt oddalonym od miejsca, w którym się znajdujesz. Poufna teczka prawna została właśnie położona na biurku prawnika. Zawiera twoje zdjęcie, datę urodzenia i podpis, który ktoś podrobił lata temu. Używali twojego imienia do nielegalnych umów, ale to kończy się dzisiaj. To przebudzenie prawne, boska interwencja przez prawo. A Bóg mówi, że nadszedł czas, by Y prawda zagrzmiała jak piorun we wszystkich korytarzach prawa, które wcześniej rozbrzmiewały kłamstwami. Mury niesprawiedliwości wkrótce runą. Ktoś zapuka wkrótce do twoich drzwi, nie z groźbami, lecz z objawieniem. Prawnik przygotowuje się do prywatnego spotkania, ale potrzebuje twojego potwierdzenia. Musisz być obecny, by zaświadczyć prawdę, twoją prawdę zawartą w raporcie prawnym lub w transakcjach bankowych z nieznanego konta z twoimi inicjałami. Napisz w komentarzu trzy razy dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć. Ogłaszam otwarte drzwi w moim życiu finansowym.
Drogi synu, środki były przesuwane w ciszy. Świadczenia były wydawane na nazwisko innej osoby. Ale każdy grosz został teraz namierzony i odnaleziony. Zostałeś uznany za niekwalifikującego się przez kogoś bliskiego, być może członka rodziny. Ale prawnik już rozszyfrował kłamstwa i wie, kto sfałszował formularze. Jeśli pozostaniesz w milczeniu, pozwolisz im wygrać ponownie. Planują to ukrywać aż do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Ale coś, co zrobiłeś ostatnio, może dokument, który podpisałeś, miejsce, które odwiedziłeś, albo głos, który wypowiedział twoje imię, otworzyło sprawę na nowo. Prawnik miał tej nocy wizję i poszedł jej śladem aż do twojego imienia. Skontaktował się z twoim byłym miejscem pracy, szkołami, a nawet starym adresem. Im więcej odkrywał, tym bardziej stawało się jasne. Napisz w komentarzu z wielką wiarą dwanaście dwanaście. Wierzę w cud Boga dla mojego życia. Drogi synu, jesteś osobą uprawnioną i ta sprawa może zmienić nie tylko twoje finanse, ale i twoją tożsamość publiczną na zawsze. Świat prawa pełen jest cieni, ale teraz jesteś wyciągany ku światłu. Archanioł Michał wysłał boską ochronę, by zapewnić, że twoje słowa zostaną usłyszane i uwierzone. Nie wchodzisz w to sam. Twój dawny przyjaciel, który oddalił się w zeszłym roku, wiedział coś. Ostrzeżono go, by trzymał się od ciebie z daleka, ponieważ twoje zaangażowanie w tę sprawę mogłoby ujawnić tajemnice wyższych władz. Jest starsza kobieta, prawdopodobnie nosząca okulary, która próbowała złożyć coś w twoim imieniu. Jej imię pojawia się wielokrotnie w aktach. Napisz w komentarzu z wielką wiarą aż pięć razy. Trzydzieści trzydzieści. Tysiąc padnie po mojej stronie, a ja będę stał w Bogu. Są gotowi Cię chronić, bronić i wprowadzić Twoje imię do kręgu, do którego zawsze miałeś należeć. Istnieje zapieczętowany dokument z Twoimi inicjałami zapisanymi złotem. Wkrótce zostanie otwarty. Sąd obserwuje. Niebo obserwuje.
Twój moment nadszedł. Prawnik ma dziś trzy sprawy, ale tylko twoja została oznaczona jako boski priorytet. To nie jest metafora. Tak właśnie widnieje w jego teczce. Możliwe, że nie rozumiesz każdego terminu prawnego czy klauzuli. Ale nie martw się, wspierają cię siły wyższe niż jakikolwiek sąd. Ta sprawa nie dotyczy tylko sprawiedliwości. Chodzi o przywrócenie. Napisz w komentarzu z wielką wiarą aż pięć razy. Trzydzieści trzydzieści. Tysiąc padnie po mojej stronie, a ja będę stał w Bogu. To, co zostało skradzione, zostanie przywrócone. To, co było zablokowane, teraz zostanie uwolnione. Wkrótce rozpocznie się reakcja łańcuchowa. Kobieta, która próbowała złożyć dokumenty pod twoim nazwiskiem, jest już pod nadzorem. Fałszywy dokument znajduje się teraz w rękach etycznego zespołu prawnego. Prawnik sporządził list specjalnie dla ciebie. Koperta jest gruba, atrament czarny, a pieczęć brzmi pilne. Wymagany klient. To ty. Nie musisz już dłużej szukać swojego celu. Ten list jest twoim dowodem. Ten moment jest twoim potwierdzeniem. Archanioł Michał mówi, tym razem nie odwracaj wzroku. Wszystko, co kiedyś uznałeś za zapomniane, jest teraz przywracane na twoją korzyść. Nawet rządowa baza danych odzwierciedla teraz twój nowy status. Napisz w komentarzu z wielką wiarą dwanaście dwanaście, wierzę w cud Boga dla mojego życia. Istnieje kwota odszkodowania z Twoim imieniem. Obejmuje zaległe płatności, wstrzymane dotacje i należne odsetki. Pojawi się tylko wtedy, gdy zajmiesz swoje miejsce. Osoba, która podrobiła Twoje nazwisko, straci wszystko. Ale ty, ty zaraz otrzymasz więcej, niż kiedykolwiek śniłeś. Przygotowywana jest informacja prasowa. Może zostać opublikowana bez Twojej wiedzy, ale Twój prawnik planuje ją wstrzymać, dopóki nie pojawisz się osobiście i nie złożysz pełnych zeznań. Twoje imię może pojawić się w mediach. To zaskoczy wielu ludzi. Będą pytać, jak to się stało.
Ale tylko ty będziesz znał boską prawdę stojącą za tym wszystkim. To nie jest groźba. To jest twoje wyniesienie. To jest twoja sprawiedliwość. Bądź gotów. Trzymaj dowód tożsamości przy sobie. Chroń swoje dokumenty i trzymaj się z dala od tych, którzy próbowali sprawić, byś zwątpił w swoją prawdę. Bóg mówi, że sprawa dotyczy nie tylko pieniędzy, ale także imienia, honoru i duchowej sprawiedliwości. Wkrótce pojawi się nowy dokument i nie może zostać podpisany przez nikogo innego niż ty. Jesteś chroniony. Jesteś wybrany i jesteś gotów. Jeśli chcesz wyrazić dalsze wsparcie, możesz przesłać super podziękowanie z wkładem do dziesięciu dolarów amerykańskich. Oni nie docenili, jak daleko może dotrzeć prawda. Wierzyli, że ukrywając się za językiem prawnym, fałszywymi podpisami i zmienionymi datami, utrzymają prawdę w ukryciu. Ale nie spodziewali się boskiej ręki, która porusza każdy ukryty szczegół i budzi śpiący dokument, który niesie Twoje imię jak grzmot. Ten prawnik nie działa już sam. Teraz jest prowadzony przez wyższe powołanie, kierowany nie tylko prawem, ale i niebiańską sprawiedliwością. Archanioł Michał wyszeptał jego sercu późną nocą Twoje imię i nakazał mu działać przed świtem. Dlatego ta sprawa tak szybko się rozwinęła. Dlatego zapieczętowane akta nagle stały się dostępne. Duchowe wrota otworzyły się szeroko, a ty stoisz przed czymś ogromnym, czego już nie da się opóźniać. Twoi wrogowie użyli biurokracji, by zatrzymać twoje przeznaczenie. Składali skargi, fałszowali listy, tworzyli zamieszanie wokół twojej tożsamości. Ale to wszystko teraz się rozpada jak suche liście w burzy. Prawnik już zobaczył przebłyski twojej przyszłości. Moment w telewizji, konferencję prasową, tłum w zachwycie. Ale co więcej, zobaczył uśmiech na twojej twarzy, gdy wreszcie zrozumiałeś, że sprawiedliwość zawsze do ciebie zmierzała. To jest dzień, w którym wszystko się zmienia. Jedna teczka, jedna prawda, jeden podpis. Tylko tyle trzeba, by zresetować swoją przyszłość. Nie jesteś zwykły.
Ta sprawa nie jest zwyczajna. Cała sytuacja jest omawiana za zamkniętymi drzwiami, a twoje imię pada w pomieszczeniach, do których nigdy wcześniej nie wchodziłeś. Zasłużyłeś na swoje miejsce przy każdym stole. Koniec z błaganiem, by cię dostrzegli. Koniec z proszeniem, by ci uwierzyli. Koniec z przepraszaniem za to, kim jesteś. Nie jesteś tu, by opowiadać swoją historię. Jesteś tu, by żyć w jej dowodzie. Ta sala sądowa, z której właśnie wyszedłeś, to był też ostatni etap twojej duchowej rozprawy. Niebo usłyszało twoje ciche świadectwa, twoje modlitwy, łzy i wołania w ciemności. I teraz młotek zapadł w obu światach. Zostałeś oczyszczony. Zostałeś potwierdzony. Zostałeś ukoronowany. Wkrótce ktoś może cię poprosić o pomoc w podobnej burzy. Rozpoznasz ten wyraz w oczach: strach, niedowierzanie, zmęczenie. I będziesz dokładnie wiedział, co powiedzieć nie tylko z pamięci, ale z mądrości płynącej ze zwycięstwa. Nie jesteś już osobą, którą trzeba ratować. Teraz jesteś tym, który niesie ratunek swoją obecnością. Prawnik może wręczyć ci ostateczną kopertę oznaczoną jako egzemplarz klienta archiwum przywrócenia. W środku są oryginalne formularze z pieczęcią sądu, ostatecznym rozporządzeniem sędziego i twoim pełnym imieniem prawnym wydrukowanym złotymi literami. To nie są tylko dokumenty. To dowód, że niebo walczyło o ciebie i wygrało. Możesz go oprawić, przechować, zamknąć w słoiku lub spokojnie schować, ale pamiętaj, to najświętszy papier, jaki kiedykolwiek trzymałeś w dłoniach. Bo to on dowodzi, że zostałeś zdradzony, ale nie złamany. Zostałeś uciszony, ale nigdy wymazany. Zostałeś opóźniony, ale nigdy odrzucony. Teraz będziesz chodzić po świecie, niosąc aromat sprawiedliwości. Niegłośny, niechełpliwy, ale niepodważalny. Ludzie będą cię szanować, nie wiedząc dlaczego. Drzwi będą się otwierać bez wysiłku. Zasoby znajdą cię bez błagania. Wszedłeś na nowy duchowy poziom. Nie walczysz już o swoje miejsce. To miejsce jest twoje, zarezerwowane, namaszczone i opłacone wytrwałością. Niech się zastanawiają. Niech szepczą.
Niech się gapią. Nikomu nic nie jesteś winien. Prawda przemówiła głośniej niż wszystko, co oni mogliby powiedzieć. A więc ruszaj. Zarezerwuj lot. Podpisz umowę najmu. Powiedz tak tej szansie. Załóż koronę, którą kiedyś myślałeś, że zgubiłeś. Bo to jest twój czas. I nic, ani kłamstwa, ani opóźnienia, ani nawet samo prawo nie mogło powstrzymać tego, co niebo zapieczętowało dla ciebie. Jesteś wypełnionym proroctwem. Jesteś ogłoszonym wyrokiem. Jesteś tym, którego próbowali uciszyć, teraz wyniesionym ponad wszystkich. Jeśli chcesz wyrazić dalsze wsparcie, masz możliwość przekazania super podziękowania z wkładem do dziesięciu dolarów. Napisz w komentarzu dwie razy sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. Ufam Bożym planom wobec mnie. Kropka.